Dobry wieczór, znajdujemy się na ulicy Grochowskiej w Store by Auto Wimar. Jedyne takie miejsce na świecie, nie ma takiego ani w Australii, ani w Chinach, ani nawet w Czechach, a w Polsce jest. Proszę bardzo, przestrzeń lifestyle'owa, w której możesz sobie zamówić samochód, a także napić się kawy, czy przepracować cały dzień z laptopem. Miałem przyjemność poprowadzić tutaj dzisiaj polską premierę Skody Kamiq. No co mogę powiedzieć, ten samochód po prostu mnie urzekł.
Skoda Kamiq to miejski crossover, więc tak naprawdę samochód miastolubny, samochód, który poradzi sobie i w mieście, ale też gdybyśmy chcieli gdzieś wyjechać poza miasto, to jak najbardziej również możemy tym samochodem spokojnie podróżować. Samochód, który jest naprawdę jak na swoje wymiary zewnętrzne ogromny w środku i to dopiero możemy poczuć, zobaczyć, jak do tego samochodu przyjdziemy na żywo. Otworzymy sobie bagażnik, wsiądziemy sobie z tyłu na kanapę i tak naprawdę zobaczymy, że nagle to kompaktowe auto zamienia się w, no właśnie, w tego miejskiego SUV-a, miejskiego crossovera, który jest miastolubny, który jest delikatnie podniesiony, który posiada koła, które nie boją się tego, by przejechać nim po krawężniku. Te osłony na zderzakach z przodu i z tyłu to również takie elementy charakterystyczne właśnie dla takich miejskich SUV-ów. Więc podsumowując, dla kogo Skoda Kamiq? No dla tych wszystkich, którzy lubią kompaktowe rozmiary samochodów i chcą poczuć się jak w klasie premium, bo Skoda posiada teraz wszystkie rozwiązania dostępne właśnie w klasie premium.
Pytanie, czemu wybrałem grupę Auto Wimar? Ponieważ mam mnóstwo korzyści. Kiedy wyjeżdżamy na wakacje, grupa Auto Wimar odwiezie Ciebie na lotnisko. Potrzebujesz bagażnika, nie ma żadnego problemu. 8 dni bezpłatnego wypożyczenia dla Ciebie. Przechowalnia opon i mnóstwo, mnóstwo atrakcji i korzyści z tego, że zakupujecie Skody właśnie w grupie Auto Wimar. Pozdrawiam i zapraszam wszystkich do zakupu Skody.
Dobry wieczór Państwu. Jeszcze raz bardzo dziękuję za przybycie i odwiedziny w naszym obiekcie przy ulicy Grochowskiej 306. Dzisiaj na premierze Skody Kamiq widzieliśmy tak wielu klientów, którzy są już z nami wiele lat i to nie jest już dla nich pierwszy samochód Skody, a mam nadzieję, że kolejny również będzie u nas w naszej grupie. Zapraszam do naszych trzech salonów, które mieszczą się w Alejach Jerozolimskich przy ulicy Modlińskiej i tutaj właśnie przy Grochowskiej 306 jako nowy koncept Store by Auto Wimar. O tym Troszkę powiem więcej, bo jest to koncepcja, która powstała jako pierwsza na świecie. Stwarza zupełnie nowe warunki spotkania z Państwem, z klientami. I tutaj mamy zdecydowanie dla Państwa więcej czasu i więcej możliwości skonfigurowania samochodu. Jeszcze raz bardzo dziękuję, a o Skodzie Kamiq myślę, że będziemy się mogli dowiedzieć zdecydowanie więcej na najbliższych dniach otwartych, ostatni weekend września. Jeszcze raz podkreślam, w trzech salonach Grupy Auto Wimar w Warszawie. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia.